Witajcie czołgiści, z tej strony willfey dwadzieścia jeden. Dzisiaj króciutka informacja, nie będzie żadnych bitewek ani nic. E, otóż tak, sami widzicie, posiadam w garażu już I S A trzy Defendera. Bardzo się cieszę, wczoraj go zrobiłem, jakoś wieczorkiem. E, jakoś się to zrobiło. E, na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że użyłem zero złota, nie pomijałem żadnych etapów, nie resetowałem żadnych misji. Po prostu grałem i jeszcze raz grałem. Czyli czołg zdobyłem całkowicie za darmo, bez żadnych pomocy. Przydatne były misje, które robiłem. One się resetowały dwa razy dziennie za darmo, także na pewno delikatnie ułatwiły zadanie. Oczywiście wszystkim polecam właśnie robić te zadania. Niektórzy je całkowicie pomijali, na przykład wiecie, zresetuj za złoto. Ja tak w ogóle nie robiłem, bo to jest delikatna strata złota. Jak czołg dają za darmo, to czemu by go nie zrobić całkowicie za darmo, tak? Yy, wydawało mi się, że będzie to trudniejszy event, tak? Że będzie to bardzo ciężkie, opornie będzie szło, ale wcale tak nie było. Bardzo się przyjemnie ten czołg ekspiło i naprawdę za wszystkich ci, którzy jeszcze go nie mają, trzymam za was kciuki, tak? E, grałem na tierach od siedem do dziesięć. Najwięcej bitew rozegrałem na tierach osiem i dziesięć. Tutaj oczywiście jeszcze chciałbym podziękować wszystkim kolegom, z którymi grałem. E, najwięcej bitew rozegrałem z kolegą Bidni siedemdziesiąt dwa, Daro zero zero sześć dziewięć, Spatu kolega oraz, e, podziękowania dla mojego brata, czyli Darus dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tymi trzema zawodnikami najwięcej grałem. Z Daro latałem na ósemkach, z Darusem na siódemkach, a z Bidinim na dychach. No i grałem, grałem i go zdobyłem. Bitewki teraz nie będę pokazywał, bo mam dziwne pingi w bitwie. Na pewno w przyszłości pokaże się na moim kanale jakaś bitewka właśnie z tym czołgiem. I to by było na tyle. Także chciałbym się tylko z wami podzielić tą radosną nowiną. Oczywiście trzymam za was wszystkich kciuki, kto jeszcze tego czołgu nie ma, bo czołg jest naprawdę według mnie warty świeczki. To było na tyle, także żegnam się z wami oraz do usłyszenia.